Wiedzę o współczesnym świecie czerpiemy z wielu źródeł – książek, internetu, filmów. Informacje są dostępne na wyciągnięcie ręki, a my zamiast na poszukiwaniach skupiamy się na mądrym wyborze źródeł i ocenie ich wiarygodności. Ale skąd wiemy, jak wyglądał świat, zanim w dziewiętnastym wieku wynaleziono fotografię? Z książek? Ale skąd wiemy, co działo się, powiedzmy, przed pięcioma miliardami lat, kiedy Ziemia, nasza planeta, jeszcze nie istniała? Sprawdźmy, jak daleko potrafimy zajrzeć w przeszłość. Ludzie od zarania dziejów próbowali utrwalać informacje o swojej kulturze, historii i sposobie życia. Malowali obrazy, pisali kroniki oraz wznosili zamki i świątynie, które miały przetrwać wieki. Nasi przodkowie często utrwalali w ten sposób spektakularne zdarzenia. Mniejszą uwagę poświęcali temu, co było dla nich oczywiste, czyli życiu codziennemu. Bezcennych informacji na jego temat dostarcza nam archeologia, czyli nauka, która zajmuje się odtwarzaniem obrazu przeszłości na podstawie materialnych śladów działań ludzi, przedmiotów, które wytwarzali, czy sposobów, w jaki zmieniali otaczające ich środowisko. To dzięki archeologom znamy zwyczaje pogrzebowe starożytnych Egipcjan czy malowidła naskalne ludzi pierwotnych. Ale człowiek jest przecież tylko jednym z półtora miliona gatunków zamieszkujących Ziemię. A naukowcy szacują, że w przeciągu całej historii planety żyły tu cztery miliardy gatunków roślin i zwierząt. Skąd o nich wiemy? I skąd wiemy, jak wyglądały dinozaury, skoro wyginęły miliony lat przed tym, zanim my się tu pojawiliśmy? Choć pierwsze dinozaury żyły już dwieście czterdzieści pięć milionów lat temu, to o ich istnieniu wiemy dopiero od dwustu lat. To odkrycie zawdzięczamy paleontologom, czyli badaczom prowadzącym badania zakopanych w ziemi skamieniałych szczątków organizmów. Skamieniałości powstają najczęściej w wyniku szybkiego przykrycia roślin lub zwierzęcia osadami. Miękkie części szybko ulegają rozkładowi, a twarde jak kości czy muszle zostają utrwalone. Najrzadziej spotykane są skamieniałości kompletne, które dzięki zbiegowi okoliczności jak zamrożenie w lodzie albo zatopienie w bursztynie zachowały się w niezmienionej postaci. Skamieliny pozwalają nam poznać różnorodność wymarłych form życia. Ale czy wiemy coś o czasie, zanim jakiekolwiek życie się zaczęło? Nasza planeta powstała około czterech i siedmiu dziesiątych miliarda lat temu. Obliczenie jej wieku było możliwe dzięki odkryciu pod koniec dziewiętnastego wieku zjawiska promieniotwórczości i zbadania stopnia rozpadu radioaktywnych minerałów obecnych w skorupie ziemskiej. Gdy lawa wulkaniczna stygnie, powstają nowe skały, we wnętrzu których zostają ukryte pierwiastki radioaktywne. Pierwiastki te ulegają rozpadowi w ściśle określonym czasie, dlatego mierząc ich zawartość w próbce skały, można posłużyć się jego rozpadem jak licznikiem, który uruchomiono w chwili jej powstania. Im skała jest starsza, tym mniej minerałów radioaktywnych zawiera.
Dzięki wysłanym w kosmos sondom astronomowie mogą określać wiek gwiazd i innych planet i próbować odtworzyć historię wszechświata od jego początku, czyli Wielkiego Wybuchu ponad trzynaście miliardów lat temu. Przeszłość wszechświata, naszej planety i naszego gatunku wciąż jest pełna zagadek. I pewnie nigdy nie uda nam się ich wszystkich rozwikłać, ale wiedza o tym, czego nie wiemy, jest czymś nie mniej ważnym jak to, czego dowiedzieć nam się udało.